Jaki aparat fotograficzny wybrać na początku swojej drogi fotograficznej? Chcesz rozpocząć przygodę z fotografią, chcesz robić piękniejsze zdjęcia, to oglądnij ten film do końca. Po pierwsze, polecam Ci zastanowić się, czy chcemy wziąć aparat używany, czy też nowy. Ja rekomenduję wziąć aparat używany, ponieważ możesz znacznie lepszy aparat kupić za znacznie niższą kwotę. Czyli masz, przypuśćmy, przeznaczony budżet 4000 zł na aparat fotograficzny, na tą puszkę, którą tutaj mamy. No i ja Tobie polecam dwa modele aparatu.
Partnerem kanału jest FOTOFORMA, profesjonalny sklep foto, wideo.
Jest to Nikon D700, czyli stary już aparat, ale jest to pełnoklatkowa lustrzanka, dzięki czemu masz możliwość zrobienia naprawdę pięknych zdjęć tym aparatem. Teraz widzisz zdjęcia zrobione tym właśnie aparatem. I ten teraz aparat na rok 2022-2023 kupisz już w granicach od 1000 do 2-3 tysięcy złotych, jeśli to jest używany aparat. Dzięki temu, że to jest pełna klatka, możesz sobie radzić też w trudnych warunkach oświetleniowych. Co najważniejsze, to do aparatu musi być obiektyw. O obiektywie mówiłem w poprzednim filmie, więc jeśli nie widziałeś, to zobacz tutaj u góry. Obiektyw 50 mm 1.8. To jest idealny obiektyw na to, żeby rozpocząć przygodę z fotografią i nie frustrować się, że zdjęcia są słabe, bo zdjęcia zrobisz świetne. W połączeniu z taką lustrzanką cyfrową Nikon D700, no to ten obiektyw będzie, zrobisz piękne portrety, zrobisz piękne zdjęcia większej ilości osób, no może też zrobisz niektóre jakieś przyrodnicze zdjęcia, a także jakieś produkty, jak najbardziej to się będzie nadawało. Jeszcze lepszym wyborem według mnie będzie doinwestowanie tam gdzieś w granicach 1000-2000 zł więcej i wybranie następcy tej lustrzanki cyfrowej Nikon D700, a więc Nikon D750. Wtedy masz możliwość jeszcze nagrywania filmów, no i znacznie lepszej jakości jest ten aparat, jeśli chodzi o jakość zdjęć. Może więcej zdjęć zrobisz na tamtym aparacie, ponieważ ja tam przekroczyłem 350 tysięcy zdjęć zrobionych na tamtym aparacie i dopiero migawka była do wymiany, więc tu już jest też taka lampka, jak wybrać ten używany aparat fotograficzny. Ano tak, żebyś wybrał taki z przebiegiem do 100 tysięcy zdjęć. Tak, jeśli ktoś ma nawet wykonane 70 tysięcy zdjęć, 80 tysięcy zdjęć, to zdecydowanie możesz kupić taki aparat, jeśli on był dobrze użytkowany, posłuży Ci wiele, wiele lat i nauczysz się świetnie, świetnie fotografować tym sprzętem. Ponieważ gdy kupisz nawet nową lustrzankę, ale niepełnoklatkową, one się za wiele z sobą nie różnią między sobą. Jedna kosztuje 1000, 2000 więcej, 3000 więcej, a niewiele to się różni. A mamy erę teraz bezlusterkowców. Mocno weszły w rynek bezlusterkowce i zawitają na stałe u nas na pewno, wyprą lustrzanki, ale to jest świetny moment na to, abyś właśnie zakupił sobie lustrzankę używaną, ponieważ znacznie, znacznie spadły ceny tych lustrzanek i za niewielką kwotę możesz mieć profesjonalny sprzęt naprawdę do nauki fotografii. A więc reasumując, Nikon D750, świetny wybór, plus obiektyw 50 mm 1.8 lub tańsza wersja Nikon D700, no i też ten obiektyw. Zdecydowanie taki zestaw Tobie polecam, a jeśli chcesz rozpocząć swoją przygodę z fotografią, to zdecydowanie pobierz sobie karty edukacyjne z fotografii, które nauczą Cię podstaw fotografii. Masz infografiki, które pokazują zasady fotografii. W jednym spojrzeniu widzisz, o co chodzi. W tym przypadku jest to trójkąt ekspozycji, czyli jak wpływają na siebie ISO, czas otwarcia migawki i przysłona. No i masz to opisane na drugiej stronie, co o to w tym chodzi, więc koniecznie kliknij link poniżej w opisie filmu i wybierz swój aparat fotograficzny, zacznij fotografowanie, no i zacznij fotografowanie z kartami edukacyjnymi, z fotograficznymi kartami edukacyjnymi. Trzymaj się, hej, pa!